Zobaczcie na to. Uhu, leci samolocik. Może to lot, ale nie wiem. W takim przybliżeniu. Wow. Nad głową. Okej, moi drodzy, i jesteśmy na Jack's Pumpkin Pop-Up. Spójrzcie na to. Czy nie jest pięknie? To jest typowe, cudowne miejsce na zdjęcia, fun i w ogóle. Będziemy jeszcze robić wiele rzeczy, ale tak to wygląda. Idziemy, idziemy. Zdjęcia będą potem. Czy nie jest cute? Dużo ludzi, a tam za nami widok na downtown. Look at that. No cudownie. Zobaczcie, tam mają jakieś wróżby. No cudownie jest. Cudownie. Można sobie porobić naprawdę instagramerskie, cudowne foty. Więc to jest to, co dzisiaj chcę Wam przedstawić na jesienny czas. Cute, cute, cute. To jest ogromne. Więc dajcie nam porobić sobie jakieś fotki i widzimy się za niedługo. I idziemy dalej, moi drodzy. Zobaczcie. Tutaj w ogóle, jeśli ktoś sobie zakupił bilet z dyńkami, może sobie wziąć, ale wiecie co, jedna dynia dziesięć dolarów była. Więc my nie braliśmy takiego biletu. Dynie zawsze można sobie kupić i w ogóle taniej. Więc idziemy, idziemy, ale czyż nie jest przepięknie? No zobaczcie. Jeszcze te słoneczko, no dzisiaj nam się tak trafiło, że mega, mega, mega.
Zobaczcie na to. So cute. Jakieś drzwiczki. Tutaj jest taki truck. Czy nie jest pięknie? Zobaczcie. Vibe superowski. Tu sobie ludzie tańczą już. Cute. Happy Halloween! Nie zrobili superowską robotę w tym roku, a tutaj mają apple cider donuts. Wiecie, to jest taki cyder jabłkowy, donaty o smaku cydru jabłkowego. Tak to wygląda. Tutaj można sobie jedzonko kupić. Pewnie mają jakieś hot dogi i burgery. Tutaj, o, proszę bardzo. Idziemy tutaj. O, tu jest nawet takie gry różne. Balonów strzelanie, żeby, widzicie, żeby rozwalić talerz, rozwalić, połamać talerz. O, i tutaj znak jesień to mój ulubiony kolor. Zobaczcie, jak ślicznie. O, tu w koszykówkę sobie grają. I idziemy dalej, moi drodzy. Proszę bardzo. Okej, proszę Państwa, strzelamy. Almost. Okay, one more. A tu mamy takie gierki i będziemy brali w tym udział również. I tutaj będziemy to robić, proszę Państwa. Zaczynamy. Nie wiem, czy będę nagrywać, bo nie wiem, czy lewą ręką, kurczę, rzucę, ale dobra, spróbujmy. Okej. Uuu! Three! Uhu! Uh-oh!
<laughs> That's good.
Moi drodzy, i strzelanie talerzy poskutkowało, że wygraliśmy zabawkę chyba pierwszy raz w życiu. Zobaczcie, to będzie nasz Toby. Toby! His name is gonna be Toby. So cute. Woohoo!
A tutaj mamy inny vibe, proszę Państwa. Wow, patrzcie na to. Popcorn. Ci wszyscy killerzy. O, tu są trumny, kościotrupy. Zobaczcie. Tutaj zaczyna się, wydaje mi się, em, ta corn maze tak zwana, czyli labirynt kukurydziany. O, koktajle można sobie kupić różne, drineczki. Proszę bardzo. No i pamiętajcie, Tobi jest z nami. Tutaj. O, to jest fajne też, zobaczcie na to. Wow. Cute, cute, cute. O, tu jest też, zobaczcie, takie kolorowe. Tu czaszki. Proszę bardzo, pick your poison. Co my tutaj mamy? O, tutaj miny. Widzicie? Tu dzieci chyba zbierają takie różne złoto. Tak mi się wydaje, no. Proszę bardzo. O, Barbie jest nawet. Wow. Barbie musi być. Zobaczcie na to. I Chicago mamy. Proszę bardzo. Tu fajne, bo też właśnie koktajle wszędzie. Alkoholowe, bezalkoholowe. Zobaczcie na to. No jest bardzo cute. O, tutaj traktor nawet. Bele, proszę bardzo. Zobaczcie. I tam jest właśnie ta y, kukurydziana, kukurydziany labirynt. O, i będziemy robić, moi drodzy, o tutaj właśnie tacosy, hot dogi. I tu będziemy rzucać właśnie tym całym, nie wiem, jak to się nazywa, axe throwing. Bardzo fajnie. Hokus pokus. Cute. Cute, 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 cute. No proszę Państwa, ja się pokazuję w całej okazałości z moim Tobim. Tak to wygląda. Super. No normalnie nam się pogoda tak udała, że wiecie co, no szał ciał. Tutaj wszyscy bardzo fajnie wyglądają. No mówię, można sobie takie instagramowe fotki porobić. Tu za mną właśnie jest ten labirynt, do którego pójdziemy. No i każdy happy, uśmiechnięty. Czego chcieć więcej? Hej, moi drodzy, wchodzimy do labiryntu kukurydzianego. Uhuhu.
No, no, like, hold up, don't get me lost.
Okej. Nie wiem, czy idziemy dobrą...
Dancing with the Stars, they showed something.
Dobrą... O no! To nie jest dobra direction.
No, my idziemy totalnie, wiecie co? No super, patrzcie na to. Idzie. <laughs> Jesteśmy w labiryncie, który idziemy zupełnie nie tak, jak mamy. Odwrotnie, proszę bardzo. Odwrotnie do tłumu. No ale tak to wygląda. To jest ten nasz kochany labiryncik. Ale jakiś łatwy jest nawet. Nie ma tu jakichś takich, wiecie, dróżek, ścieżek, które byłyby zawiłe. No ale beka. Beka. No totalnie odwrotnie. Tak jak do Ikei wchodzimy przez y, exit, to tu <laughs> tutaj też odwrotnie wchodzimy, no, przez exit do wejścia. Wiecie co, dwa lata temu było fajniej, bo były takie przystanki w tej Corn Maze właśnie, że można było sobie zdjęcia porobić i w ogóle. A w tym roku, no, Corn Maze nie postarali się, bo jest tylko, widzicie, no wejście, wyjście i koniec. O, tu jest coś fajnego. O, proszę bardzo. Zobaczcie, cute takie miotełki. To jest fajne. Cute, cute, cute. No i tu. Fire. Idziemy, idziemy, idziemy. Mam nadzieję, że się nie zagubimy, ale nie jesteśmy sami, bo przed nami też są jacyś ludzie. Proszę bardzo. Teraz chyba idziemy dobrą stroną. Nie wiem. We got lost. No. No dobra, idziemy za tłumem, idziemy, idziemy. Chyba wyjdziemy tutaj już. Dobra. Czekajmy, czekajmy, czekajmy. I three. Oho. <laughs> Czuję tak, jakbyśmy krążyli wokół własnej ośki. Normalnie, no beka. Okej, okej. Dobra. No tu są strzałeczki teraz. Okej, tutaj znaleźliśmy coś nowego. O, wow. O, sorry. O, tu proszę bardzo, takie są jakieś klozety. Wow. What's that? Zobaczmy, co tutaj jest. O, wow. And mamy exit. Proszę bardzo. Proszę bardzo, jesteśmy <laughs> w punkcie wejścia. Weszliśmy i wyszliśmy tym samym, więc nie wiem, nie wiem, czy to się liczy, dajcie znać. No, więc no, klimacik uroczy. No i wyszliśmy wejściem z Corn Maze, to nie wiem, czy to się liczy, czy nie. Ale zobaczcie, czy nie jest superowsko? No idealny klimat na jakieś zdjęcia. Uuu. Dobra, już nie kręcę się, bo zaraz mi się w głowie zakręci. Cute. Dajcie znać, co myślicie.
Moi drodzy, chyba nagrałam no mega dużo materiału na dzisiaj. Oczywiście Tobi mówi wam, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dawajcie, wiecie, wsparcie dla naszego kanału. Teraz będzie kanał e, Karolinezz and Tobi, proszę Państwa. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog. No, wiecie co, super jest, naprawdę jest super. Zobaczcie, no pięknie. Zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie mamy inne rzeczy niż tylko, wiecie, takie codzienne. No i do zobaczenia, moi drodzy. Do jutra, do usłyszenia, trzymajcie się. Bye! Tobi say bye. Bye! Spójrzcie na to, jak pięknie. Zachód słońca, uliczki, czyściutkie niebo. Cudownie.
Pięknie jest. A my jedziemy teraz. Wracamy do domku i będziemy chillować. Wow. Look at that sunset. Beautiful. Zobaczcie, jak światełko się odbija. No pięknie jest. Pięknie, proszę Państwa. Moi drodzy, moi drodzy, ja wiem, że już zakończenie było, subskrypcje, lajki, wszystko, ale musieliśmy się poświęcić i jesteśmy w Chick-fil-A Amsterdam, bo to było bardzo bliziutko tego Jack's Pumpkin, wiecie? I to jest tak cudowna knajpka, że to jest szok. Wchodzimy. Patrzcie na to. I zobaczcie na to, jaki fajny vibe tutaj. Są takie budki i sobie tu usiądziemy. Zamówiliśmy herbatkę, ja wzięłam jakąś białą e, i dodatkowo latte i mamy e, pie, apple pie. Zobaczcie, jaki cute vibe. Cudownie jest, więc czekamy teraz na jedzonko i Wam pokażę. Tu, moi drodzy, przyszło ciasteczko, nasze apple pie. Mamy właśnie kawusie, herbatka moja biała, cyk, cyk. I za wszystko zapłaciliśmy dziewiętnaście dolarów. A te chocolatier jest na Logan Square. Bardzo niedaleko tutaj jest Logan Square i w ogóle tutaj jest polska dzielnia, wiecie? Tu jest staropolska restauracja, jakieś wiele polskich sklepiczków. Tak to wygląda. No i chocolatier.